To się brało, skąd się to brało.
Mhm.
Tak jakbym rzeczywiście dostał tą taką mądrość podjęcia odpowiedniej decyzji, odpowiedniego zareagowania na trudną sytuację.
No bo był też taki moment w twoim życiu, że zmarł tata, twój syn zachorował, bo tam były jakieś problemy zdrowotne z tego, co mówię.
Mhm. No więc te problemy Jędrka też no, były mocnym, takim jeszcze dodatkowym mocnym stresem.
No i jeszcze wtedy tam była trasa koncertowa, z tego co pamiętam, ale mówię to z głowy, czyli z niczego. A sam wpadłeś na pomysł, że trzeba szukać gdzieś pomocy? Czy ktoś ci powiedział, żebyś poszedł do jakiegoś specjalisty?
Nie no, sam, no bo wiesz, ja zacząłem mieć problem z graniem w ogóle, tak, no fakt, że robię to już tyle lat, to jedno, no to na pewno ma znaczenie, ale wiesz, no ewidentnie było to powiązane też z psychiką, więc nawet wiesz, pracując z fizjoterapeutami byłem odsyłany do psychologa przez nich, tak, więc byłem naprowadzany na taką drogę.
Mhm. Okej.
No.
To jest bardzo ciekawe, że już w tamtym etapie po prostu można było...
Mhm.
A taki gość jak ty potrafi iść do psychologa i się otworzyć?
Mhm. Powiem ci, że ja lubię, naprawdę. Nie wiem, <laughs> ale nie mam z tym problemu. Kompletnie nie mam z tym problemu i uważam, że to jest super.